Bracia i siostry, nie wiem, czy ksiądz Radosław mówił w czasie konferencji o Ewangelii Świętego Jana, że Ewangelia Świętego Jana jest księgą znaków. Te znaki to są bardzo takie wyraziste cuda Pana Jezusa, gdzie pierwszym jest cud w Kanie Galilejskiej, a ostatnim znakiem jest zmartwychwstanie. Dzisiaj Ewangelia, którą słyszymy, mówi nam o trzecim znaku Pana Jezusa, którym jest właśnie uzdrowienie owego człowieka przy sadzawce owczej. Warto, żebyśmy, spoglądając na tą dzisiejszą Ewangelię, zaczęli właśnie nasze spojrzenie od pierwszego czytania, kiedy słyszymy o tym, że z świątyni wypływa woda, woda żywa. Pamiętamy w innym miejscu Ewangelii Świętego Jana pada taki zarzut, że Pan Jezus mówi, że w ciągu 3 dni jest w stanie odbudować świątynię. Zbóżcie tą świątynię, a w ciągu 3 dni ją odbuduje. I wtedy odpowiadają Panu Jezusowi, 46 lat budowana była ta świątynia, a Ty mówisz, że w ciągu 3 dni jesteś w stanie wznieść ją na nowo. I dalej święty Jan pisze, mówił o świątyni swojego ciała. I właśnie kiedy prorok opisuje ową świątynię, z której wypływa życie w pełni, w obfitości, to życie, które symbolizuje woda właśnie, woda słodka, to jest właśnie Jezus Chrystus, który przynosi nam życie, ożywia. Można by wiele mówić o wodzie i symbolice wody w Piśmie Świętym, o tych zjawiskach, które są opisane właśnie w pierwszym czytaniu. Żydzi mieli doświadczenie tego i nadal mają, że Jordan u swojego końca staje się Morzem Martwym. Te wszystkie osady, które zbiera Jordan ze sobą, swoim nurtem, na końcu są tak bardzo zasolone, że na brzegach tego jeziora nie ma życia.
Tu dokonuje się proces odwrotny w tym, o czym mówi prorok. Taki proces odwrotny dzieje się całkiem niedaleko nas. Północ Bałtyku na wiosnę tak naprawdę staje się Morzem Słodkim, kiedy spływają rzeki z Finlandii i roztapiając się, lodowce się topią również w Szwecji. I właśnie taką wizję ma prorok. Wody żywe, które wpływają, wody słodkie, które wpływają na tereny zasolone i staje się życie. I właśnie kiedy przychodzi Jezus Chrystus, to nie tylko właśnie jest ową wodą słodką, która przynosi życie. W tej sadzawce owczej istniało takie wierzenie, że od czasu do czasu przychodzi anioł i porusza tą wodą. I wtedy, gdy się wejdzie do tej sadzawki, ten człowiek, który wejdzie jako pierwszy, staje się uzdrowiony. Poruszenie wody w takiej sadzawce musiało być właśnie spowodowane jakąś wodą źródlaną. Pamiętamy o tym, kiedy Pan Jezus siedzi z Samarytanką i mówi o wodzie żywej. Woda żywa to woda źródlana. Jezus Chrystus mówi o sobie, mówi o Duchu Świętym i mówi właśnie o świątyni, której jest On sam. Z Jego boku wypłynęły krew i woda, sakramenty Kościoła. Jezus Chrystus, który jest źródłem wody żywej, On właśnie stając przy tym człowieku, który jest chory od 38 lat, sprawia, że wody, które wypływają z naszego Pana Jezusa Chrystusa, właśnie go obmywają i staje się zdrowy. Kochani, dzisiejsza liturgia słowa pokazuje nam, gdzie mamy czerpać, skąd mamy czerpać, przy kim być. Nasz Pan Jezus Chrystus jest źródłem, źródłem, które oczyszcza, źródłem, które prawdziwie jest w stanie napoić w taki sposób, że już nigdy pragnąć nikt z nas nie będzie. Źródła, które przynosi zdrowie, źródła, które przynosi życie.
Skoro wiemy, gdzie czerpać, to trzeba nam to czynić. Amen.